Hydromedia pomoże drzewom i ludziom. Gdynia, jedno z najbardziej zadrzewionych miast w Polsce. Konsekwentnie sadzi się tu drzewa, ponieważ tłumią hałas, oczyszczają powietrze, chłodzą ulice i sprzyjają spacerom. Dlatego Gdynia rozwija sieć ścieżek pieszych i rowerowych, takich jak ta. Do tej wyjątkowej inwestycji wykorzystano wodoprzepuszczalny beton od Holcim. Hydromedia to beton kruszywowy, w którym ziarna kruszyw są otoczone przez zaprawę cementową, spajającą je ze sobą, a jednocześnie tworzącą system połączonych pustek o dużej przepuszczalności. Wolne przestrzenie podbudowy pozwalają na swobodny przepływ wody przez warstwę betonu. Dlatego Hydromedia zapewnia przepuszczalność wody na poziomie co najmniej 10 mm na sekundę, w zależności od doboru kruszywa. Dzięki takim właściwościom Hydromedia jest innowacyjną odpowiedzią na problemy współczesnych aglomeracji, wyspy ciepła, podtopienia i susze. Stanowi świetny rezerwuar wody w przypadku nagłych i ulewnych opadów. Jeśli na Gdynię spadnie deszcz, Hydromedia umożliwi szybkie odprowadzanie wody do gruntu lub systemów kanalizacji, zmniejszając ryzyko powodzi. Zapewnia też skuteczną retencję wody opadowej w przypadku suszy. Pozwala na dobre wykorzystanie wody, na przykład przez roślinność. Systemy korzeniowe swobodnie pobierają wodę, przez co gdyńskie drzewa mogą lepiej rosnąć. Chodnik z betonu wodoprzepuszczalnego staje się częścią ekosystemu. A spacery po podłożu wykonanym z hydromedii są bardziej komfortowe, nie ma tu kałuż i cała strefa jest znacznie chłodniejsza niż zwykły chodnik. Hydromedia pomaga w Gdyni tworzyć zrównoważoną tkankę miejską. Jest przy tym rozwiązaniem prostym w użyciu i uniwersalnym. Sprawdza się również jako podbudowa nawierzchni sportowych, placów zabaw i dróg. Z zalet hydromedii korzystają już mieszkańcy Gdyni, Warszawy, Krakowa. Może czas również na Twoje miasto?